Kapilot, czyli mój największy wróg, któremu ostatnio wysadziłem bazę. Lecz wiecie co? Mimo wszystko dalej jest spokój na serwerze. Dlatego ja wpadłem na plan, który zdecydowanie zdenerwuje Kapilota. Odkryję jego największy sekret. Moi drodzy, znajdujemy się na Rebornie. Dzisiaj mamy bardzo ważną misję. Otóż, jak widzicie, znajdujemy się w miejscu Kapilota. Z nim będzie powiązana nasza misja. No bo jak wiecie, ostatnio sobie zniszczyliśmy jego bazę. W sensie, jego pozostałą bazę, bo mam wrażenie, że ją opuścił i totalnie mają gdzieś. I ja ją sobie delikatnie mówiąc zniszczyłem, jak wiecie. Troszkę sobie wybuchła. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że on jakoś za specjalnie się tym nie przejął. Jakby napisał mi jakąś wiadomość na Discordzie, niby wszystko git, okej, rozumiem, że tam się lekko zdenerwował, ale żeby coś tu przylecieć, coś tu się zadziało, jakaś afera, to nic. Kompletnie nic. Spokój jak na grzybobraniu jakimś. No nikogo tu nie było, no. Nawet na sekundę nie wszedł, żeby mi tu coś zniszczyć. Zobaczmy jakieś Lego, czy coś się zniszczyło. Nic. Jak się trzymały, tak się trzymają dalej. Ja nie wiem, co ja muszę mu zrobić. W sensie wiem, bo wpadłem na pewien pomysł. Jest jedna rzecz, o której Kapilot nie chciałby, żebym ja wiedział. Zapytacie Hozo, co to może być? Ma on pewien sekret, a sekretem jest miejsce. Miejsce, gdzie aktualnie sobie mieszka. Ja przez jakiś czas chciałem się poddać, bo myślałem, że jest to niemożliwe do znalezienia, ale jest! Otóż ja zapomniałem o jednej kluczowej rzeczy, a bardziej miejscu. Zapomniałem o czymś takim jak mapa Reborna. I widzicie, tutaj wszystko się znajduje. Wraz z miejscem, gdzie aktualnie mieszka Kapilot. Gdzieś doszły mi słuchy o kordach jego, gdzieś tu powiedzmy głośno ptaki ćwierkają. Nie będę zdradzał, jak się dowiedziałem. Zostawmy to w tajemnicy. Jak polecimy sobie tutaj, tutaj i tu się kończy niby mapa. Otóż nie, lecimy dalej, lecimy w nieznane. Mamy tutaj pierwszy jakiś teren. Tutaj nic nie ma. Tutaj jedynie coś może być? Nope, nothing, nothing. Dlatego musimy lecieć dalej. I jak widzicie, <clears throat> co my tu mamy? Jakiś dziwnie podejrzanie wyrenderowany teren. Tak jakby ktoś <laughs> tutaj leciał, czaicie to? I patrzcie, lecimy sobie dalej. Idealnie to pasuje pod miejsce, gdzie Kapilot się znalazł. Leciał sobie fajerwerkami, bo przecież szukał Mace'a. I patrzcie, co zaraz tutaj nam się pojawi. Tu jakąś górę mamy. I patrzcie to, co my tu mamy? A kuku! Mamy kopułę Kapilota. Yes! Tylko jest jeden problem. Ja nie wiem, gdzie jest portal. Ja nie wiem, w którym kierunku musiałbym lecieć. Choć wiem! Więc dzisiaj gościnnie zawitamy u Kapilota. Bez jego wiedzy. Jej. <laughs> Tak się jaram, że dzisiaj odwiedzimy Kapilota. Ja dawno tam nie byłem. Ja mam pomysł. A co jakby tam sobie zamieszkać obok niego? Lekko go podenerwować. Wydaje mi się, że to jest idealny plan. Możecie ogólnie pisać w komentarzach, co mogę porobić w jego bazie. Co możemy tam obok zrobić. Może jakąś niespodziankę, jakiś prezencik, niedługo święta, wiecie, o co chodzi. Także możecie pisać. A oprócz tego nie zapomnijcie, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale i mnóstwo łapek w górę, bo filmy pojawiają się codziennie, także nie może was ominąć żaden film. Czy ja mam wystarczającą ilość fajerwerek? Ja mam jedynie fajerwerki te, a tymi prawie ostatnio się wywaliłem, bo używając taką fajerwerkę jesteśmy w stanie w bardzo szybkim tempie wywalić się. I yes. Powiedz, że jesteś upon, nie mówiąc, że jesteś upon. No, tak bym to mniej więcej ocenił. <laughs> Dobra.
A to są te fajerwerki, już myślałem, że jestem tak bogaty, no. I nie mam fajerwerek? Ty, to moja wyprawa będzie ciężka, ja wam powiem. Dobra, zaraz znajdziemy jakiś sposób, zaraz gdzieś polecimy. Ja zaraz coś znajdę. Polećmy tylko do naszej bazy, tymczasowej powiedzmy bazy, fabryki serc. Polećmy sobie tam i tam powinno coś być. Taką mam nadzieję. <laughs> Błagam, ty, bo ja chcę tam polecieć, no. Może tutaj jest jakiś gunpowder, poczekajcie. Tylko czy to generuje gunpowder? Szczerze mówiąc wątpię. To jest mnóstwo totemów, a gunpowdera nie widać. Houston, mamy problem. Dobra, i tutaj mamy skrzyneczkę. Czy ja tutaj coś mam? Błagam, że ja tutaj coś zostawiłem, nie wiem. To jest jedyna skrzynka. Czy ja tu coś mam? Mam jakieś drewno, kilo... Mam tu jakieś kilofy zostawione na sero? I jest shulker. Jest! Dobrze pamiętałem, że coś mam. Tylko pytanie, czy w nim coś jest? Błagam, błagam, błagam. Jest! Dobra, mamy tylko troszeczkę. Weźmy sobie to. I co? Pędzimy najpierw do Netheru. Nether to jest pierwsze miejsce, gdzie polecimy. Ja sobie elytrę w sumie naprawił. Musimy chyba jeszcze elytrę polecieć naprawić, co nie będzie takie łatwe. Bo chyba farma etków jest zniszczona. Mogę szybko polecieć zobaczyć, ale coś czuję, że to będzie droga na marne. Ale dobra, sprawdzimy, polecimy i się przekonamy. Dobra, i tutaj gdzieś jest wlot do portalu do Endu. Lecimy tutaj i zaraz się przekonamy, czy działa, czy nie działa. Dobra, pyk. Teraz hop, siup tu. Dobra, co tu się stało? Ty, hydraulik, tu coś pękło. Nie wnikam. I chwila prawdy. Czy komuś się chciało to naprawić, czy to nie działa? Halo? Działa! Jezus Maria, działa! I teraz pytanie. Czy ja mam tu jakieś mendingi? Mam niby shulker nazwany mendingami, ale jest tu mending, dobra. Okej. A oprócz mendingów, czy mam jakiś unbreaking? Okej, tu coś mam i chwila prawdy. Infinity, nie, nie. Jest! Mamy dwa unbreakingi. No to teraz ja mam sobie jeszcze elytrę. Nawet więcej elytr. Weźmy sobie tak, no z dwie elitry powinny mi starczyć. Weźmy sobie level wbijmy i połączmy sobie mending z unbreakingiem. Halo, unbreaking? Dobra, mamy unbreaking i łączymy to. Okej, i na elytrę nakładamy. Dobra, i mamy jedną elytrę. Wsadzimy to zaraz do shulkera. W razie w jakby coś się nie powiodło i mógłbym jakimś cudem się gdzieś wywalić, to wiecie, lepiej, żeby nie stracić innych elytr. To będzie mądra decyzja. Pomyślę w tym momencie. Rzadko to robię, ale w tym momencie pomyślę. Tu włóżmy te elitry. Bieremy to do shulkera, to też. Okej, to odłóżmy, to odłóżmy. No dobra, i możemy chyba w sumie lecieć. Naprawię sobie jeszcze kilof może. Jak już lecimy, to z naprawionymi itemami. Dobra, mamy to i możemy zawijać. Pędzimy, pędzimy. Ja się znów będzie w mojej bazie zaraz, nie gadaj. No nie gadaj, ja coś tak przeczuwam. A nie, dobra. Jezus, jedno szczęście, Boże. Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Dobra, i pędzimy teraz w tym tutaj kierunku. Tutaj zaraz powinien nam się pojawić portal do Netheru. I to właśnie tym portalem do Netheru leciał kapilot. Także pyk. I teraz tak, jedna kratka w Netherze to jest 8 kratek w normalnym świecie. Okej. No dobra, to mamy już kordy, na które muszę mniej więcej lecieć. I muszę lecieć w tym tutaj kierunku. Czy to będzie takie łatwe? To jest dobre pytanie. Zaraz się okaże, że to będzie jedno z cięższych wyzwań, żeby tak polecieć sobie. Dobra, dobra, nie jest źle jednak. Z tego co patrzę, to nie jest jakoś daleko. Myślałem, że jakoś dalej się wyprowadził, ale chyba mu się nie chciało.
<laughs> I teraz teoretycznie wprost muszę lecieć, tylko żeby mi się trasa dopisała. Dobra, to musimy kopać przed ciebie. Pędzimy, pędzimy, pędzimy. Błagam. O, dobra, mamy coś. Spójrzcie, dobry teren nam tutaj dopisuje. O, dobra, jednak dopisuje, jednak dopisuje. O, dobra, dalej dopisuję. Już myślałem, że dalej będę musiał kopać, ale oby nie. Hej, no błagam. Dobra, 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 idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze. Idzie bardzo dobrze. Jesteśmy już w połowie z tego, co patrzę. To będzie jednak ciężka wyprawa. Myślałem, że będzie łatwiej, ale dobra. Dzisiaj chwilę trzeba ponarzekać i od razu ci. I od razu szczęście się dopiszę, no. Ja się nie mogę doczekać, jak tam wlecę i zobaczę tą piękną kopułę. Aż by chciało się ją wysadzić, ale taki wredny nie będę. Nie, nie, nie. On się po prostu z tego samego zdenerwuje, że ja tam będę, że ja będę wiedział, gdzie on mieszka. Wydaje mi się, że sam ten fakt go zdenerwuje. Ale żeby on się dowiedział, bo on ogląda te filmy. Ostatnio napisał mi komentarz, więc on ogląda te filmy. Także od razu po tym filmie, jak obejrzycie ten film do końca, lećcie do Kapilota, dać mu w komentarzach znać, żeby obejrzał ten film, żeby dowiedział się, że ma gości. Gości. No tak, tak, gości, gości. <laughs> Wcale nie wroga swojego. Ale my kumple przecież jesteśmy. <laughs> Ja w miłych intencjach tam idę. Ja chcę prezencik jakiś na święta może tam dać. Albo jak Grinch się zachować, coś tam w rączki przytulić, że tak powiem. Kradnę, co w rączki wpadnie. A jak coś cennego wpadnie, no to nie mój problem. Jak on się tylko modli, że on tam nic nie zostawił cennego. Bo znając Kapilota, to on same cenne rzeczy ma w tych skrzynkach. Mogę się założyć. Nikt inny by tak nie zrobił jak Kapilot. A jestem w stanie uwierzyć, tam coś będzie. Tam na pewno jakiś beacon musi być. Ja bym sobie na pewno beacon na chwilę pożyczył, żeby go jeszcze delikatnie zdenerwować. Chyba że beaconu nie wziął, ale nie, tam chyba jest beacon. Wydaje mi się, że tam jest beacon. Także sobie go pożyczymy ładnie. Ty! Patrzcie, co mamy! Nie goduj! Znaleźliśmy to miejsce. Rozumiecie to? Co to jest? Co my tu mamy? No, możecie zgadywać, możecie zgadywać. Odpowiedź A, portal do bazy Kapilota. Odpowiedź B, portal do bazy Kapilota. Odpowiedź C, portal do bazy Kapilota. Zastanówcie się dwa razy nad dobrą odpowiedzią. Ale zanim tam wejdziemy w ten portal, to chcę wam powiedzieć tylko, że 13 grudnia, w ten piątek o godzinie 18:00 startuje Lifestyle SMP na n1mc.pl. Także mam nadzieję, że będziecie, że widzimy się na starcie. Całkiem możliwe, że uda mi się ze startu odpalić na moim głównym kanale live'a. Także mam nadzieję, że będziemy. A więc nie ma co czekać. Wejdźmy, jo! O się, ej, dosłownie się wystraszyłem. Jasny gwint. Nie, Wither, Wither Skeleton. Tak się po prostu nie robi. Tak się nie robi, okej? Dobra, więc co, nie przedłużamy i wchodzimy. Mógłbym to zniszczyć i postawić inny portal, ale ja nie mam zapalniczki. Go aktualnie na serwerze nie ma, więc nic się nie może stać. To nie ma szans, że coś się stanie. Perełki w razie co mam, totem mam. Lecimy, ryzykujemy. Raz się żyje. Okej, okej. Dobra, gdzieś jestem, gdzieś jestem. Ej, ja te tereny kojarzę z odcinka. Ej, tak, bo też mi się obejrzało odcinek. Mhm. Dobra, i teraz musimy lecieć w tym kierunku, dobrze widzę? Jest, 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 tutaj. I tu zaraz nam pojawi się kopuła. Czy wy widzowie na to jesteście gotowi? Czy rzeczywiście baza Kapilota istnieje? Yo!
Mamy to! Nie gadaj. Jo, bratyk, bratyk, a co my tu mamy? A jak tu wlecieć do tej bazy jego? Zapiziałej. Ty, majster, a jak ty tu wchodzisz? Ty, on tu wejścia nie ma. Chłop się zamurował. To ja mu zrobię wejście. Zróbmy mu ładne wejście do tego miejsca. Mogę to tu zniszczyć? O, to zróbmy mu to takie ładne wejście, o. Bo on nie pomyślał. O, widzicie? O, już gości idą, już gości idą. Ty, jak to wygląda? Ej, trzeba mu przyznać, że imponujące. Dobra, ale on tu coś musi mieć, on tu coś musi mieć. Dobra, sprawdzamy, co my tu mamy? Mamy tutaj coś ciekawego i tu jest jakiś inny portal w ogóle. Tu coś było przepalane? O, jakieś żelazo to nie. Nie ma tutaj żadnych skrzyneczek. Ja widzę, co tutaj jest. Ja widzę, co tutaj jest. No, ale możecie mnie zostawić? Patrzcie, co tu jest. Dzień dobry! Uuu, Breeze Rod? Chłop ma Breeze Rody? Skąd? Ja tylko pożyczę. To ci się na pewno nie przyda. Ty nie potrafisz tego używać. To jest do tego? Yo! Nie, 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 no, no, no. To jest ten itemek? Nie gadaj, pokaż go. Pierwszy raz go na Rebornie widzę. To jest to? Błagam, błagam. Jo, <laughs> dobra. Ej, to jest mocne. Czekaj, patrz. I chcesz uciec chociaż troszeczkę? Lecisz? No dobra, jakoś za daleko nie uciekniesz, okej? Ale to da się jakoś przekminić, okej? To się na pewno przyda mi. Dobra, mam jakąś rzecz od niego. Jakiś prezencik nam dał. Dziękuję. On jakiś taki miły, mam wrażenie, jest. Kapilot się zamienił w bardzo miłego, bardzo dużo rzeczy mi daje. Dziękuję, naprawdę dziękuję. Oczywiście to żarcik, bo ja sam sobie to pożyczyłem jakby. <laughs> Ale tu coś jeszcze musi być. Co tutaj jest? Tu jest jakiś szalker. Ej, dobra, stawiajcie, co może być w szalkerze. Ej! Oj, to tak zamurujemy, to tak było. No, jak nowe. <laughs> Przepraszam. Ja nie chciał, ja nie chciał. Co jest w tym szalkerze? Błagam. Zostawiłeś tu coś cennego, błagam. Zostawiłeś tutaj coś cennego, no proszę cię. Idź pan w ciul. Ty, ale łopata się przyda. A ja sobie pożyczę, zawsze szalker się przyda. Dobra, ale co tutaj jest? Ile szkło! Co ty godosz? O ty godosz! To, czekaj, a co tutaj jest? Nie goduj! Kurczę, ja bym to jakoś do czegoś wykorzystał, ale nie wykorzystam do tego tak nagle. Dobra, ja mam pomysł, co zrobimy. Czy kolega ma jakieś drewienko? Ja bym tutaj się ładnie podpisał. O, tu masz pięknie drewienko. Dobra, i musimy tutaj ściąć delikatnie drewienko. O, tutaj nie, no nie będę aż taki. Gdzie tu mogę drewno ściąć, ty? Dobra, polecimy do lasu, nie będę taki niemiły. Ale muszę sobie jeszcze raz przejrzeć ten odcinek i zobaczyć, czy on gdzieś coś poukrywał. Znając kapilota, gdzieś tu coś musi być ukryte. Ale zanim to, musimy dać mu informację, że tu byliśmy. Dzień dobry, komornik hozot przybył. <laughs> Let's go! Ja tylko przyszedłem pożyczyć itemki. Zwrotu nie uwzględniamy. No, no, no. Dobra, polecimy sobie na samą górę kopuły. I czy tutaj coś będzie? Poczekajcie, weźmy sobie tak. Ja muszę sobie filmik szybko przejrzeć. Kurna, z tego co widzę, tutaj nic nie ukrył. Ale teoretycznie mógłbym użyć replay moda. Jest taka modyfikacja do właśnie powtórek sprawdzenia. Także sprawdźmy, czy tutaj coś pod ziemią gdzieś jest. Jakaś ukryta skrzynka, czy coś. Nic tu nie ma? Naprawdę? Nic, a nic?
Ej, no nie chce mi się wierzyć. Ej, dziwne to! Także pozostaje mi plan ostateczny. Jak nie to, to ja zrobię coś innego. Idziemy pozbierać troszeczkę drewienka. Bo czy ja jakąś siekierę mam? A tu bikona w ogóle nie ma, tak teraz zauważyłem. Podejrzane. Dobra, mamy siekierę, także weźmy, zbierzmy sobie troszeczkę drewienka, no i zbudujemy coś. Ja bym w sumie zamieszkał tam na chwilkę. Ja bym się wprowadził do jego bazy. Kolega się chyba nie obrazi, że zamieszkam u niego. On taki samotny. To ja w gości do niego przyjdę. Będziemy przyjaciółmi forever. To nasza kłótnia przerodzi się w przyjaźń, ja wam mówię. Dobra, tyle drewna nam wystarczy. Budujemy sobie jakiś mały domeczek. Bo mógłbym to teoretycznie wysadzić, ale jaki jest sens? Jaki jest sens? Wieczne wysadzanie, ile można wysadzać ty? A patrzcie, tutaj jest idealne pole przygotowane, żeby miasto domek pierdyknął. To postawmy sobie ładny domeczek. Tutaj tak zróbmy. Tu sobie tak postawmy. Tu będzie wejście, tu będzie okienko. Dobra, coś takiego. Mały, skromny domeczek. Ale żeby kapilot po prostu dostał takiego szoku, jak wejdzie na serwer i powie: gości mamy. Jak to go nie zdenerwuje, to ja się poddaję. To ja nie mam pomysłu, jak kogoś tutaj zdenerwować, ty. To ja nie mam pomysłu. To jest mój ostateczny plan. Jak to nie zadziała, to ja się naprawdę poddaję, ty. Tutaj sobie podłogę wyłóżmy. Taką prościutką. Tu kolejne okienko. Tutaj też okienko. Mały, a skromny domeczek ma być, okej? Tu zrobimy taki tarasik, że tak powiem. Ty, ja nie dowierzam, że to się w ogóle udało. Że ja tutaj jestem. Ja coś czułem, że to miejsce w ogóle gdzieś indziej jest. Że jakoś naprawdę daleko. A szczerze, kolega się nie postarał. Daleko go nie wywiało, ty. Jestem ciekawy jego reakcji. Czy to w komentarzu, czy na Discordzie mi coś napisze? No jestem ciekawy, jestem ciekawy. Dlatego tak jak mówię, jak obejrzycie ten film do końca, lećcie do Kapilota, dać mu znać w komentarzach, żeby obejrzał ten film. Zaspamcie mu komentarze, żeby zobaczył ty, że ma gości. Żeby jakoś mi ugościł, wiecie, jakaś babeczka, jakaś herbatka. Ja bym tutaj jakiś, wiesz, pogadał jakieś ploteczki tego typu, a nie, że ja tu przychodzę, nikogo nie ma. To takie, wiecie, brak szacunku do gościa, no. Tutaj będą takie schodeczki małe, wejdźmy sobie tutaj do góry, czyli dach to dla takiego leniwca, któremu się nie chce bardziej domu jakoś budować. Co tu więcej kombinować? No nie ma co. Prostota zawsze najładniejsza. Dobra, i tutaj ostatnie wykończenie naszego dachu. No dobra. Ty, i domeczek ładny. Tylko trzeba tutaj zaraz dać tabliczkę, żeby nikt mi nie zajął tego domku. Ja bym w ogóle zrobił wielkie miasto tutaj. Ja bym zamieszkał sobie tutaj, jakieś swoje miasto zrobił. Przejął sobie to miejsce, kolega mi idealną kopułę zbudował, dziękuję. Ja po prostu przejmuję to miejsce. No jakby no nie ma co gadać, to jest moje miejsce, ja zajmuję je. Komornik przyszedł, mówi puk puk, ja zajmuję to miejsce. No i wiecie, i wprost mówię, że zajmuję to miejsce, no. Tutaj zróbmy taki płoteczek. No i teraz okna. To nie będzie jakieś ciężkie, bo tutaj kolega nam ma fajnie wszystko przygotowane. Widzicie, jaki to jest kumpel. Zawsze wiedziałem, że to jest taki funfel. Funfelini. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i gicior. O, tutaj coś wywaliło, ty. Dobra, mamy to. No i domeczek mamy postawiony. Teraz przydałoby się dać informację, to możemy wywalić tego szkła, tu i tak jest tyle, że to szok. Zróbmy sobie taką oto tabliczkę. Napiszmy tak, dom Hozota, właściciel kopuły. Błagam, zmieści się? Właściciel nie. Musimy dać tak, właściciel kopuły. Uśmieszek. To jest moje miejsce. Od dzisiaj nazywajcie to moją kopułą. Ja wszedłem, zająłem i nie wychodzę stąd, okej? Ja sobie nowe miejsce znalazłem. Ja się czułem samotnie tam na spawnie. Żeby to nie było już takie smutne, biedne, ja bym tutaj jeszcze porozstawiał jakieś skrzyneczki. Dajmy tutaj skrzyneczkę i dajmy sobie tutaj skrzyneczkę. Co tutaj jeszcze mogę dać? Możemy dać jakieś kowadło.
Nawet trzy kowadła. Jak i tak się człowiekowi powodzi. Postawmy sobie dywanik, zróbmy sobie. Why not? Jak się robi dywanik? O, tak się robi dywanik. Zróbmy sobie dywanik. O, tutaj tak. Zróbmy sobie jeszcze łóżeczko ładnie. Jestem ciemny charakter, no to mam ciemne łóżko. <laughs> Łóżko sobie postawmy. A tutaj. A nie, bo to będzie mi wiało w główkę, to nie. Tu, o, tu będę sobie spał. O, zróbmy tak. Dywan perski. Mamy. To możemy odłożyć. Ty no pa. HCNC jak się patrzy. Ty no pa. Ładny domeczek. Ja uważam, że najlepsza rzecz z tego miejsca. Jakby tego się nie da przebić. Także kapilocie drogi, masz gości. W sensie, to ty jesteś teraz gościem w mojej bazie. <laughs> Ja przejmuję tą kopułę, tak jak mówię. Mam nadzieję, że będziesz mi płacił tutaj czynsz za to, czyli jeden szalker totemów miesięcznie. Mam nadzieję, że dogadani jesteśmy, co nie? Także subskrybujcie ten kanał i przypominam, że filmy pojawiają się codziennie, więc widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Hello!